Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Zarząd IT. Odpowiadam na pytanie. Czy Krzysztof nadaje się do roli architekta, czy jednak nie? Pyta Zarząd IT. Czy Krzysztof nadaje się do roli architekta, czy jednak nie? Czy Krzysztof się nadaje do roli architekta? Czy Krzysztof nadaje się do roli architekta? Tak, tak, zdecydowanie tak. Trójka buław to jest fantastyczna karta, zwłaszcza w kwestiach zawodowo-finansowych, tak, w tej sferze kariery, ponieważ mówi o takim perspektywicznym patrzeniu w przyszłość, tak, że z tą osobą właśnie, że ta osoba jest jakby tego warta, jest warta tej roli, tak, jest warta tego stanowiska. Trójka buław to jest... No to jest jakby karta bardzo silnego rozwoju przede wszystkim, tak? Czyli jak najbardziej tutaj Krzysztof będzie osobą, która odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu i też on sam będzie czuł tutaj ulgę, zadowolenie, satysfakcję. Po prostu no, nadaje się rewelacyjnie, bardzo duży rozwój tutaj przed nim i bardzo dużo może wnieść jakby pozytywnego, tak? Tylko oczywiście tutaj po kolei, czy się nadaje. No co jest na tak Rycerz Denarów? Rycerz Denarów mówi owszem jak najbardziej o dobrych różnych informacjach, newsach, o jakichś takich prezentach od losu, ale również ważne jest, żeby sam Krzysztof, tak, nie myślał, że to są na przykład, nie wiem, za wysokie progi dla niego, że on się nie sprawdzi, że się nie nadaje, że to nie, że może jednak nie, prawda, bo tutaj właśnie Rycerz Denarów bardzo często mówi o tym, że ktoś po prostu czuje, że jednak nie da rady, tak, że jest za słaby, a absolutnie to należy pokonać, bo nie jest tak kompletnie. Ten człowiek się bardzo nadaje i też będzie się bardzo, jakby etapowo będzie się bardzo fajnie rozwijał w tym kierunku. Co jest na niej Królowa Buław? Tutaj jakby w tej sprawie, o którą pytamy, tak, może poprzeszkadzać trochę kobieta. Pokazana w Królowej Buław, tak, to jest taka energiczna, dynamiczna kobieta, jakby aktywnie działająca, taka charyzmatyczna, tak, temperamentna bardzo. To taka kobieta tutaj może poprzeszkadzać, może po prostu być przeciwna, tak, żeby Krzysztof był na przykład architektem, tak, że może być tutaj jakby zniechęcać czy jego, czy tutaj zarząd IT, prawda, no to chyba już szybciej, po prostu w jakiś sposób, no, zniechęcać, tak, ażeby właśnie ten człowiek był architektem, no może być przeciwna. Po prostu jest przeciwniczką, tak? I też taka kobieta, bo generalnie karty dworskie mają to do siebie, że można je bardzo szeroko interpretować, więc to nie musi być kobieta, tak? To może być na przykład taka energia, tak? Człowiek po prostu gdzieś tam wykazujący się taką energią bardzo silną i dynamiczną, no ale jednak czuje, że to ma być kobieta, no bo Królowa Buław jest taka, no, bardzo silna energetyka. Także ona może być przeciwna, ale No, według kart trójka buław, no, będzie się ten człowiek bardzo, Krzysztof będzie się bardzo, bardzo, bardzo rozwijał, przyniesie według kart tutaj dużo korzyści i po prostu jakby dla ogółu, tak, <laughs> dużo korzyści jakby takiej fajnej pod względem merytorycznym, tak, i też jakby tam finansowym, także myślę, że jak najbardziej według kart tak. Tak, zdecydowanie. Tylko no, tej kobiety nie należy słuchać <laughs> w tej kwestii. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.